No siema. Wróciłem. Ostatni raz byłem na tym kanale ponad rok temu. Boże, to brzmi jak spowiedź. <laughs> Tak jak zwykle, tak jak co roku, wróciłem. Tym razem nie na Halloween. Mogłem doczek- poczekać do jutra i to do jedenastego listopada wrócić, ale dobra, wrócimy już dzisiaj. Dobra, mniej gadania. Build Battle, zapraszam, zaczynamy, let's go. E, zamrażarka, o. Układ, nie, proszę, nie. Dmuchany zamek, grill, nie to. Będzie śmiesznie zrobić Batmana X D. Układ, <laughs> kurcze, pieczone. Dobra. Yy, zacznijmy od czegoś tak prostego jak... Dobra, ostatni raz grałem w... Zatem ostatni raz grałem w... Yy, Murder Mystery... Boże, Murder Mystery. Build Battle dawno temu, więc to jakby może być problem, tym bardziej, że to jest nowy Minecraft, ja totalnie nie ogarniam, gdzie tu jest co położone. Coś takiego być, nie, to za grube jest. Aaaa, nie wiem, co zrobić. Dobra, może skupmy się na układzie słonecznym. Dobra, więc jakby mamy cztery minutki. Dobra, chill, chill, spokojnie, jest git. To, to trzeba będzie jeszcze trochę tekstury dodać i będzie git, będzie git, nie? Będzie git. Okej, dobra, git. W miarę się to prezentuje jakoś. Mamy słońce. Nawet git to wygląda, nie jest najgorzej. Powiększyć to? Powiększamy to. Dobra, I M O. Eee, zrobimy tak. Okej, to jest totalnie przepalona runda. Mech, bym powiedział. Eee, okej, no jak na pierwszą rundę to jest lepiej niż myślałem, że będzie. <laughs> Oryginalnie, nie będę kłamał.
Tu to już w ogóle, co to jest w ogóle? Czy to jest uśmieszek? To nie, nie, nie ten, nie, żebym był niemiły. Wreszcie coś w porządku nawet. Ładne to słońce, oryginalny, znaczy no oryginalnie git, mamy Saturna, mamy coś, ej, to nie wychodzę tak najgorzej, ale fajnie z tym tym. Uuu, dobra, to jest imo, to jest, to jest chyba winner, nie będę kłamał. Legendary, nie dziwię się. W porządku. O! Ej, to nie spodziewałem się, że, ale nawet git, ładnie, ładnie. E, damy w porządku. Ja to nie, nie wypadam tak źle. Uuu, tutaj mam coś ładnego nawet. W porządku. Spoko, spoko. Tylko to bardziej jak Mars wygląda niż jak słońce, a to pewnie jest słońce. O, legendary dostałem. Kurde, no takie jak bym powiedział. Ktoś tutaj... O Jezu, o Jezu. Ktoś nie wiedział, jak ten używać yy, gwiazdki, którąś tu ma normalnie. Tu jest moje. Co powiecie mi, kochani? Nie, jest git. Lepiej niż myślałem. Jest. Jest git. Dobra. Może trzecie miejsce. Yeah, hell yeah! Hell yeah. Dobra, git. Zarąbiście. Zarąbiście. Jest git. Pierwsze miejsce. Hell yeah. Lecimy z następną rundą. Następna runda. Okulary, las deszczowy, deskorolka, armata, szczęśliwy. Proszę, proszę, zróbcie to dla mnie. Jest, dawaj. Dawaj. Armata. Będzie śmiesznie. Ogółem to będzie śmiesznie. Muszę powiedzieć, że niestety nie zobaczycie wyników tej rundy, a dokładnie mówiąc to kreacji innych twór-, innych graczy, ponieważ YouTube mógłby disapprove. Hell yeah! Dobra. E, mam śmieszny pomysł, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, zaczynamy od tego. Co my tu mamy za opcję? Nic, nic, nic ciekawego, nic ciekawego. Dobra, lecimy.
Okej. Teraz tak, weźmy jeszcze, weźmy na chwileczkę ten blok i postawmy tutaj takie... Git? Git. Dobra. Totalnie nie wygląda jak armata. O kur... No to, to po rundzie, nie? No to po rundzie. To pograne było, nie? O cholera. W porządku. Okej, to nie... No nie skończył, no niestety nie skończył. Ej, to pomysł dobry, w porządku. Spoko, spoko, szanuję. Przynajmniej ciekawie, nie będę kłamał. Jest... No bardziej jak wulkan, ale widzę jakaś tutaj jest niby ta... Ej, to jest ładne. Szczerze, spoko. Nawet dobry bym powiedział, fajny pomysł. I tym oto niewątpliwie trochę smutnym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Zagrałem jeszcze jedną rundę, ale wydaje mi się, że pokazywanie jej nie ma sensu, bo nie tylko moja budowla była słaba, ale też i pozostałe nie były zbyt dobre. Zobaczymy się prawdopodobnie jutro. Cześć, cześć!